Za nami kolejna sesja Rady Miejskiej w Świdnicy, która odbyła się w piątek 26 września w sali konferencyjnej Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
17. sesja Rady Miejskiej w Świdnicy będzie miała dzisiaj 7 projektów uchwały. Najważniejsze, najistotniejsze to zmiany w budżecie. Chcemy przesunąć środki finansowe na remont ulicy Tołstoja. Również będą środki przeznaczone na dokończenie dróg rowerowych na osiedlu Zawiszów. Dodatkowo będziemy przejmować od województwa dolnośląskiego zadanie inwestycyjne budowa i remont Alei Niepodległości. To jest taka kluczowa droga dla miasta Świdnicy i chcemy być inwestorem głównym, mogącym mieć wpływ na tą przebudowę. Mam nadzieję, że to spowoduje, że ta droga będzie szybko i sprawnie odremontowana i w terminie, co jest najważniejsze dla mieszkańców. Będą również uchwały o zmianie regulaminu gospodarowania cmentarzami komunalnymi. Mamy 3 cmentarze, to bardzo ważne obiekty i te cmentarze, właściwie te regulaminy musimy dostosować do obecnych warunków. Te zmiany będą niewielkie, ale takie istotne. Również będzie zmiana dotycząca regulaminu ulg dla osób korzystających z transportu miejskiego. Chcemy tam doszczegółowić zapis mówiący o tym, że osoby niewidome, niedowidzące będą miały prawo do darmowego przejazdu. No i ostatnia uchwała, która będzie jedną z pierwszych, wydaje mi się, nie powinna być kontrowersyjna. To uchwała o nazwie dla 2 skwerów na terenie miasta.
Interpelacje i zapytania radnych zakończyły 17. sesję Rady Miejskiej w Świdnicy.